Hej, Hektor, co dzisiaj porabiasz? Uczysz Penny nowych trików? Doskonale! Ale gdzie ona jest? Leciała za tobą? Nie widzę jej. Nic się nie martw, Hektor. Na pewno wszystko okej. O, tam jest! Cześć, Penny. Pokażesz nam, czego się dzisiaj nauczyłaś? Wow, fantastycznie! Hektor musi być bardzo dobrym nauczycielem. A co to za dźwięk? Aha, to słuchawki Hektora. Ktoś do niego mówi. O co chodzi, Hektor? Potrzebują cię na komisariacie policji? Ale szkoda. Pa, Hektor, do zobaczenia później. I co teraz, Penny? Lądujemy? Nie? Co będziesz teraz robiła? Będziesz próbowała trików Hektora sama? Dobrze, Penny, tylko bądź ostrożna. Wow, to wygląda na trudną ewolucję. O nie, to nie wygląda dobrze. Myślę, że już czas na lądowanie. Tam, wyląduj. Ostrożnie! Nic się nie martw, Penny. Poprosimy Toma Holownika. On na pewno ci pomoże. Tom, hej Tom! Penny samolot potrzebuje twojej pomocy. Pokażę ci, gdzie ją znaleźć. Jeszcze trochę. Jeszcze dalej.
Już prawie jesteśmy. Skręć tam i ją zobaczysz. O, tam jest. Głowa do góry, Penny. Tom zabierze cię do garażu i tam naprawi. Ostrożnie, nie jedź za szybko. Świetnie, Tom. Wracajmy do garażu. Coś nie tak, Tom? Czemu zatrzymałeś się? Ach, widzę. Penny może się nie zmieścić, bo jej skrzydła są szerokie. Co z tym zrobimy, Tom? Hej, zobacz, tam jest Matt radiowóz policyjny. Hej, Matt, mamy kłopoty. Pomożesz nam? Ha, cudownie! Matt prosi samochody, żeby zjechały z drogi, tak żeby Penny mogła przejechać. Dobra robota, Matt, dziękujemy. Teraz możemy zabrać Penny do garażu. Już prawie tam jesteśmy. Już niedługo. Jakiś problem, Tom? Wygląda na to, że skrzydło Penny jest zepsute. Możemy je naprawić? Dobry pomysł, Tom. Zespawajmy je razem. Będzie gorąco, więc pamiętaj o swoich goglach. Dobra robota, Tom. I jak się czujesz, Penny?
Wygląda jak nowe. Czy jest jeszcze coś, co możemy zrobić dla Penny? O nie! Okno Penny musiało się stłuc, kiedy lądowała. Czy masz jakieś zapasowe, Tom? Ha, masz ich całkiem sporo. Nie, to jest okno do samochodu. A to jest za duże. To chyba dla jakiejś ciężarówki. Te wygląda na idealne. Myślę, że Penny na pewno się spodoba. Pasuje perfekcyjnie. Dobra robota, Tom. Zobacz, jaka ona jest szczęśliwa. Co to, Tom? Czy coś jeszcze jest do zrobienia? Masz rację, Tom. Musimy użyć kompresora. Gdzie jest nasz kompresor, Tom? O, tam jest. Tak jest, Tom. Włącz zielony przycisk, żeby uruchomić maszynę. Wypełnimy koło Penny powietrzem. Czy tyle starczy, Tom? Dobrze. Wciśnijmy czerwony przycisk, żeby zatrzymać kompresor. Czy to już wszystko, Tom? Myślisz, że Penny potrzebuje jeszcze jakiejś naprawy? Dobry pomysł, Tom. Jeszcze trochę farby i będzie gotowa. Tak jest. To jest właśnie ten kolor. Czy jesteś gotowa, Penny? Wyglądasz fenomenalnie. Pa, Penny.
Pa, Tom! Do zobaczenia! Wesołych świąt, Tom! Co dzisiaj porabiasz? Pomagasz małym samochodzikom dekorować choinkę? Ona wygląda świetnie. Brrr, ale tu jest zimno. Cześć, Kari. To musi być niełatwa praca przy produkcji tych cukrowych laseczek. A co to za hałas? Maszyna się zablokowała? O nie! Lepiej szybko zawiadommy Toma Holownika. Tom! Kari Cukierkowóz potrzebuje twojej pomocy. Możesz tam pojechać? Wybaczcie, mała Amber i Lily. Jak tylko załatwimy tę sprawę, natychmiast wrócimy do dekorowania choineczki. Nic się nie martw, Kari. Scholujemy cię z powrotem do garażu i zaraz rozwiążemy ten problem. Już blisko. Wow, Tom! Małe samochodziki udekorowały twój cały garaż. Rzućmy okiem na twoją maszynkę, Kari. A to co? Czy to lód? Myślisz, że maszyna do robienia słodyczy Kari zamarzła, bo na dworze jest mróz? Sprawdzimy to? Miałeś rację. Ale nic się nie martw, Kari. Zaraz cię rozgrzejemy. Co to? Grzejnik? Świetny pomysł.
Czujesz się lepiej, Kari? Wspaniale! A to jest dla ciebie, Tom. Czy jest coś, co możemy zrobić, żeby Kari już więcej nie zamarzła? Jak się teraz czujesz, Kari? Cudownie! Czy to już wszystko, Tom? Jeszcze nie? A to co? Nowy silnik dla maszyny do robienia słodyczy? Wow! To przewspaniały prezent świąteczny! Od teraz będziesz mogła produkować 2 razy więcej cukrowych laseczek. Czy Kari może już wracać do domu i kontynuować produkcję? Dobrze. Pa, Kari. Pa, Tom. Wesołych świąt! Cześć, Hektor. Wygląda na to, że jesteś dzisiaj bardzo zajęty. Łapiesz tego pirata drogowego? Zobacz, on właśnie przejechał na czerwonym. Nie pozwól mu uciec! Dalej, Hektor, gazu! Hej, Hektor, uważaj! Dym wydobywa się z twojego silnika. Hektor, uważaj ostrożnie! Ups!
O, Hektor, czy wszystko okej? Miałeś po prostu wielkiego pecha, że uciekł ci ten pirat. Będziesz potrzebował pomocy. Zaraz zawiadomię Toma Holownika, żeby cię naprawił. Poczekaj tutaj. Hej, Tom! Tom! Potrzebujemy twojej pomocy szybko. Hektor helikopter ma kłopoty. Pospieszmy się, Tom. Suzy, Tom pobawi się z tobą później. Pa! W lewo, Tom. Tak jest. Zobacz, tam jest. Pospieszmy się. Hej, Hektor, Tom już tu jest. Już nie ma się czym martwić. Zabierzmy go do garażu. Gotowy, Tom? Nie, Tom, Hektor nie ma kół. Nie da rady go pociągnąć. I co teraz zrobimy? To świetny pomysł, Tom. Znajdźmy lawetę i poprośmy Czarka Dźwiga, żeby postawił Hektora na niej. Czarku, Czarku, potrzebujemy twojej pomocy. Hektor miał wypadek. Szybko pospieszmy się. Czarek już nadjeżdża. Tom potrzebuje, żebyś podniósł Hektora i postawił go na lawecie. Tylko ostrożnie. Doskonale, Czarku. Dziękujemy ci za pomoc. Pa, pa! I już jesteśmy w garażu. Hektor, Tom teraz rzuci na ciebie okiem.
Część śmigła Hektora się urwała. Bez tego nie będzie mógł latać. Znajdźmy nowe śmigło dla Hektora. Czy te się nada? Nie? A może to? Też nie? Więc w takim razie te. Doskonale! Proszę bardzo. Świetna robota, Tom. A co teraz? Tak jest. Płoza do lądowania. Masz rację. Będziemy musieli wymienić całą część. To będzie trudniejsze niż się spodziewałem. Doskonale, Tom! Czy coś jeszcze? Klucz! Oczywiście! To jest doskonałe! Świetnie! Ostrożnie z tymi śrubkami. A tu mamy nowe płozy. Dobra robota, Tom. Teraz Hektor może lądować na swoich nowych płozach. A teraz tylnie śmigło. Jesteś gotowy, Hektor? Wyśmienicie! Jesteś teraz gotowy, żeby znowu latać.
Pa, Hektor! Miłego dnia! Do zobaczenia później, Tom. Pa, pa! Tom holownik. Tom, obudź się! Ktoś dzwoni. O nie, wygląda na to, że Mat Radiowóz jest w tarapatach. Tom, pomóż mu! Ale gdzie jest Matt? Widziałeś go? Może jest na placu zabaw. Nie, tu go też nie ma. Tom, zobacz! Znaleźliśmy go! Szybko do niego! Cześć, Matt! Nic się nie martw. Tom jest tu, żeby ci pomóc. Super! Teraz zabierzmy go do garażu. Od czego teraz zaczniemy, Tom? Mam pomysł. Wymieńmy silnik. Wymontujemy ten stary i zamienimy go na nowiutki, błyszczący silnik. Widziałeś gdzieś taki nowy silnik dla Mata, Tom? Ten wygląda idealnie.
Jak jeszcze możemy pomóc Tomowi? Masz rację. Zamieńmy mu koła. Ale żeby to zrobić, musimy najpierw trochę podnieść mata. Które wybierzemy? Może te? Chyba są za duże. A może te? Też nie, przecież to koła od roweru. O, te! Właśnie te będą idealne. Zamontujmy je więc. Co jest, Tom? Oczywiście. Nowiutki, obrotowy kogut dla Mata. Cóż za świetny pomysł! Wow, Matt, wyglądasz jak nowy. Tom, jestem pod wrażeniem twojej pracy. Do zobaczenia później! Tom, jesteś w tym najlepszy. To na razie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować.